Minecraft, ale umiem tworzyć najróżniejsze TNT, część 13. Dobrze, także pierwsze TNT, jakie w dzisiejszym shorcie przetestujemy, to jest kolumnowe TNT. Wystrzeliwujemy, o Jezu, sorry, jak jest zbyt głośno. Bardzo was przepraszam. Uwaga. Aha! Ale śmiesznie. O kurde! Ale wybuchło. Ale fajne schodki. Ale zarąbiste. Dobra, lecimy z kolejnym TNT. A kolejne TNT to jest Tornado TNT. To po prostu będzie tornado, można powiedzieć, nam robiło. Do tego wystrzeliwujemy. Uwaga. <gasps> O kurde! Co się dzieje? Tornado leci, te bloki tak wysypuje. Tak w ogóle to TNT tutaj rozwalało całą taką, można powiedzieć, na ukos szło cały czas. I to tornado tak cały czas wszędzie rozrzucywało bloki. To tornado jest chyba nieskończone, nie będę za nim leciał, no ale moim zdaniem, no nie wiem, i jedno, i drugie zasługuje na cenę 10 na 10. Napiszcie w komentarzach, jak wy uważacie.